My jesteśmy dzisiaj tutaj tylko świadkami tego wydarzenia. Oczywiście ksiądz pobłogosławi, ksiądz te formalności spełni, jasne, to jest potrzebne. Za chwilę, trzymając się za ręce, patrząc sobie głęboko w oczy, ręce będą przewiązane stułą, będziecie wypowiadać te słowa przysięgi małżeńskiej.
I don't know where you came from. I don't know what you did to my heart. You touched my soul like a phantom, and you did it right from the start. Like nobody is watching what we're doing, like nobody is watching us.
Ta dzisiejsza wasza uroczystość, te wasze zaślubiny, to też jest okazja właśnie do tego, abyśmy faktycznie po raz kolejny i kolejny w naszym życiu odkrywali tą wielką wartość miłości. Bo jestem przekonany, że jeśli faktycznie będziemy budować na miłości, to wasze życie małżeńskie, wasze życie rodzinne będzie piękne. Będzie piękne, będzie szlachetne i będziecie razem wzrastać. Będziecie razem dojrzewać w tej miłości i tą miłość pogłębiać i tą miłością dzielić się także z innymi.
Follow you. The only thing I want to do, through everything we step into, we dance until we get lost.
Bądźcie dla siebie, spalajcie się dla siebie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że gdyby nie byłoby was tutaj, gdyby nie ten, jak to przepraszam za język, te motyle w brzuchu, tak? Gdzie Marta po raz pierwszy zobaczyła Jakuba i pomyślała, że tak, to jest ten, z którym chce spędzić resztę swojego życia, a nawet i powiem zestarzeć się, tak? Wtedy żeście się zakochali, ale dzisiaj nie będziecie ślubować sobie zakochania, ale będziecie sobie właśnie ślubować miłość.
Far from rules, how to feel it. We know that fast isn't always the best. Sometimes your turns makes me dizzy, but with you I don't need the contest.
Ja, Jakub, biorę Ciebie, Marto, za żonę
Ja, Jakub, biorę Ciebie, Marto, za żonę
i ślubuję Ci
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Ja, Marta, biorę Ciebie, Jakubie, za męża
Ja, Marta, biorę Ciebie, Jakubie, za męża i ślubuję Ci
i ślubuję Ci miłość,
miłość, wierność
wierność i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską. <laughs> Uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący. Tak mi dopomóż.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
W Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
The only thing I want to do, through everything we step into, we're dancing till we get lost.
Ale wracam do tego, jeśli będzie skała, skała obudowana modlitwą i Eucharystią, to jestem przekonany, że ta wartość przysięgi małżeńskiej będzie nieustannie w was wzrastać. I tego wam życzę.
You're keeping me on. Yeah, I'm strapped in, stuck in a song you can't turn off. Like a merry-go-round, my head is spinning. I see you up and about.
I'm sure as hell not. 'Cause in my mind we're smiling on the dance floor. Late night skinny dipping like we're on a home run. Got no worries, no, 'cause we're so young. We were so young. We're in your car singing crazy to the radio. I remember it like time's been frozen still. Oh, had no worries, no. We were so young. We were so young. Now you're long gone. We're in your car singing crazy to the radio. I remember it like time's been frozen still. Oh, had no worries, no. We were so young. We were so young. Now you're long gone. And I know time flies by so fast. Still I'm thinking of you. Do you remember still how we used to run? Fields were roaring. You said maybe it's love. It sure as hell was. 'Cause in my mind we're smiling on the dance floor. Late night skinny dipping like we're on a home run. Got no worries, no, 'cause we're so young. We were so young. We're in your car singing crazy to the radio. I remember it like time's been frozen still. Oh, had no worries, no. We were so young. We were so young. Now you're long gone. Now you're long, long gone. You're so, so moved on. Yeah, now you're long, long gone. You're so, so moved on. Now you're long gone.